Cześć, witam Was w kolejnym odcinku ze spinnerów. Dzisiaj będziemy mierzyć czas spinnerów. To jest moja siostra.
Siema, siema ziomy, no siema, no siema.
No, no, no. Cześć, ona mówi. <laughs> Powiedz coś.
Coś.
No, dobrze. Tak więc, sekunda. O. Tutaj mamy oceny za styl. Czerwony dostał 4. O. Doszedł do nas nowy, niebieski. 4 też, bo taki sam jak ten.
To jest ten niebieski to jest mój.
Tak, jakbyście nie wiedzieli, ten to jest zielony. Brązowy dostał 7, a czerwono-biały dostał 8. Dobrze, tak więc to są wszystkie spinnery. To są punkty, prawda? Za styl. Teraz ocenimy, ile kto kosztował i odejmiemy punkty. Niebieski i czerwony kosztowali 12, a więc odjąć 12 i odjąć 12. I ten, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa. Czerwono-biały kosztował 25. Tak więc minus 25. Zielony 10, minus 10. I brązowy minus ten też 25. To się równa. Zaraz obliczymy na kalkulatorze i wrócimy po przerwie. Okej, jesteśmy na przerwie. Na razie prowadzi zielony, bo ma tylko minus 1, a inni mają minus 18, minus 17 i minus 8. Tak więc przechodzimy do kolejnej konkurencji, czyli obliczania na
Czasu.
stoperze czasu. Tak więc przechodzimy. No i jesteśmy z powrotem. Moja siostra teraz będzie nagrywać tego czerwono-białego spinnera.
Tak.
Patrzcie, tutaj jest stoper. O, tutaj będziesz go włączała, a tutaj będzie się kręcił spinner.
No.
I tak.
Do biegu.
Nie, ja mówię. 3, 4, start! Nie, stop, stop, stop. Jest 3, 4, start!
3.
Dobrze. Kręci się, poproszę kamerę. Tutaj kręci się.
Powiedz co.
Nie, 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 ja nacisnę już stop, Lendor. Tak ma na imię Elena. I zobaczymy. Zrobię tutaj przyspieszone tempo, żebyście mogli...
Już 15 sekund.
Zrobię przyspieszone tempo, żebyście mogli... Żebyście mogli szybciej obejrzeć, bo na kompie są takie opcje, że można szybciej, wiesz. No i tak zrobię, że nie będzie można słychać naszego głosu.
Już pół godziny.
Nie mów, bo i tak cię nie będzie słychać, tylko będą takie piski słychać.
Znaczy może coś mówicie. Będzie ciekawie.
Już. Prawie minuta.
Okej, już wymienka. Jaja, Lentor. Uwaga. Tak więc tak, mamy minutę 4 i 42 setne, czyli tak jakby minutę 4 bez tego.
Minut.
I tak, mamy tutaj karteczkę. Odsuń, Lena, możesz wyzerować. Mamy tutaj długopisik i czerwono-biały. Patrzymy, minus 17 plus 64, ponieważ minuta ma 60 sekund, jeszcze 4 sekundy były, plus 64 równa się. Wracamy po przerwie z kolejnym spinnerem. Okej, jesteśmy po przerwie i stop, tutaj będzie ten... Czekaj, czekaj. O, tutaj mamy spinner i uwaga, będzie tutaj trochę łożysko wypada, dlatego słaba jakoś.
Niebieski spinner. 3.
3, 4, start! Okej, daj mi już. Zobaczymy, ile się będzie kręcił. Fajne widać. Ojeju. Sorry, ale się nadal odlicza. Już zwalnia. Uwaga. I stop! Dobrze? 22,14, czyli na kartce notujemy tylko 22, czyli plus niebieski plus 22 równa się. No i przechodzimy do kolejnego spinnera.
3.
Okej, tak więc jesteśmy po przerwie. Moja siostra nagrywa, no i 3, 4, start! Okej, mamy tutaj stoper, zaraz wam pokażę, dobra. Ojej, ojej! Zwolniłem stoper, jeszcze raz, Lentor, trzymaj. Wracamy po przerwie. Okej, jesteśmy po nieudanej próbie i właśnie teraz będę odliczał.
3.
3, 4, start! Okej. Poproszę. Tutaj mamy, okej, już bardzo szybkiego. Oj, widać taki widget fajny. Takie kółko nie kręcące się. Okej. Więc 16. On jeszcze się tak kręci, a już nawet nie spowalnia. A więc to jest duży plus. Ale sporo kosztował 25. Znaczy może to nie jest tak sporo, ale to jest dużo. Odezwij się, Lentor.
No bardzo ładny spinner brązowy.
Tak, dostało cenę 7 na 10, ponieważ ma jeden kolor.
Nie ma żadnych łożysk, obciążników, to dlatego. Najlepiej oceniany to jest ten zielony, 9 na 10.
No, już prawie minuta, a w ogóle nie zwalnia.
No, w ogóle troszkę tylko zwalnia.
No troszkę.
Ale ile będzie się kręcił? Tak naprawdę, gdybym mu go poluzował w środku, to by się kręcił ze 4 minuty. Raz tak miałem i powiem, bardzo fajnie. Ale teraz będzie miał bardzo dużo, ze 2-3 może.
No, ale już trochę zwalnia.
W klasie mam najszybszego spinnera, to właśnie jest ten i wygrałem. Oj, nie wiem, czy widzicie. O, tak rozjaśnię, będzie lepiej. Albo i nie. Tak lepiej. Dobrze, już minuta 32 nie wymięka. Nadal ciągnie.
36.
A to już odcinek 6 minut, 7 minut już.
Ale jeszcze nie wszystkie spinki.
Tak. Ojejku. Nie, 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 Lendor, nie!
Ty naciśnij.
A, tak, ja, ale nie, ty nic nie rób. Nawet nie naciskaj, proszę, bo jak ty coś teraz spierpipasz, to wtedy będzie problem. No, już spowalnia, ale nadal jakoś się trzyma. No, będzie za 3 minuty, myślę. No, bardzo dobre, że...
2 minuty 30.
No, to będzie 3 już może, ale może. Więc zobaczymy.
20 sekund dociągnie.
Dociągnie raczej.
No bardzo dobrze ciągnie, ciągnie.
Nadal będzie 3 minuty. Będzie miał strasznie dużo dodanych punktów. Ale to strasznie dużo. Zaraz będziemy testowali czerwonego. Zwykłego też ze sklepu z porcelaną. A na końcu ze sklepu z pozłocówki.
Weź już przygotowuj rękę.
Okej. Okej. Okej, stop. Dobrze. 3 minuty 28 sekund.
3 minuty i 39.
Czyli odkładamy już. I tutaj karteczka. Mamy swoją karteczkę. Brązowy.
Plus obliczymy sobie, ile to jest, dobra?
A teraz będzie startował
Nie, nie, nie! To wracamy to przy przerwie. Okej, jesteśmy po przerwie, trzymaj Lendor. Tutaj mamy kolejnego spinnera już przedostatniego.
czerwony spinner.
Czerwony spinner.
Normalny taki.
Normalny też ze sklepu z porcelaną. I dobra, Lena, trzymaj. Dobrze, już. Będzie i na sekundka. 3, 4, start. Okej, mamy kamerkę. Mamy, widać. O, już zwalnia. Bardzo wolno z tymi obciążnikami. Oj, oj. Oj. No prawie, że, czyli tak jakby damy 20, bo jeszcze na końcu ciągnął. O. Dobra. Mam 20 sekund. I czyli, że na kartce, o, zanotujemy na czerwonym plus 20.
Jest mój zoom.
To się równa, a wyszło 208 punktów dla brązowego przez te 3 minuty 28.
Jeszcze
I przechodzimy do ostatniego, do zielonego. Miał największą przewagę po ładności. To lecimy. Okej, jesteśmy, tutaj mamy stoper.
zielony ładny spinner.
Tutaj o stoper mamy. I na 3, 4, 3, 4, start. Okej, przejmujemy kamerę. Jak zwykle zielony spinner, ile będzie się kręcił dwuramienny. Widgetów za bardzo nie ma, tylko trochę jest. No ale nawet fajny. Taki biały jakby. Szybciej się kręci jakby. Czyli już zwalnia powoli. O, widget zawraca. Taki fajny, o. Już trochę. Będzie miał dużo punktów. No, będzie z 40 sekund, myślę. Więc nie będzie tak źle. I dobra. Tak więc już staję powoli, przygotowuję rękę. Lena, już możesz iść, jak chcesz.
Okej. A już kończysz film?
Tak. Tylko jeszcze podsumuję, który wygrał i...
To ja idę na dwór.
Okej.
Do Sandry.
54, 84. No, podciągniemy do tych 55 sekund. Dobrze, tak więc tutaj mamy resztę spinnerów. Ja idę sobie obliczyć na kartce i wracamy po przerwie. Okej, mamy już wyniki. Zaraz wam pokażę. Piąte miejsce zajmuje czerwony spinner. Czwarte miejsce zajmuje niebieski spinner. Trzecie miejsce zajmuje czerwono-biały spinner.
Drugie miejsce zajmuje zielony spinner. O. Niech Boże. Tak. Dobra. I pierwsze miejsce zajmuje brązowy spinner. Także tak, najlepiej kupować metalowe spinnery. Nie opłaca się takich za 10 kupować. Ja tylko kupiłem na próbę, co prawda był na drugim miejscu, ale jest dosyć niewygodny. Ten jest za to bardzo wygodny. A te dwa to takie średnie, powiem. Ten jest bardzo wygodny i bardzo długo się kręci, lekki. Czyli według mnie to są wyniki punktacji, a ja bym zrobił o tak. Ja bym o tak ocenił. Jak widzicie, pierwsze miejsce miało 190 punktów, drugie miejsce miało 54, trzecie 47, czwarte 14, a piąte 12 punktów. Tak więc dzięki za oglądanie tego dosyć długiego filmiku i cześć.